O, jesteście, cześć! Witam Was na kanale Piłkarska 11. Wreszcie film, w którym będę zwiedzał stadion Olimpiku Marsylia, Velodrome Orange Arena. Chyba tak się wymawia. Bardzo jestem przygotowany przede wszystkim na puchary, bo Olympique jest jedną z bardziej utytułowanych drużyn Francji. Przede wszystkim mają, z tego co czytałem, jeden puchar Champions League. Bardzo chciałbym go zobaczyć. I również przygotowuję się, żeby zobaczyć taki, wiecie, jest taki pofałdowany dach. Myślę, że to może zrobić na mnie wrażenie. No to zaczynamy. Już weszliśmy na stadion. Tutaj mam bilety. Tak się prezentuje dookoła, jak się wchodzi. I tu jeszcze taka plakietka. W 1899 został założony klub Olympique Marsylia. Został on założony przez tego pana. Tutaj mamy jego pełną imię i nazwisko. Niestety nie jestem w stanie wymówić. Jeszcze jest jedna ciekawa historia. Od jego pieczęci powstało logo Olimpiku Marsylia. Ono się przewijało, nigdy się nie zmieniło. Zawsze było O, my. Tutaj mamy w tej sali puchar za Ligę Mistrzów, zdobyty w 1993 roku. Jest to największy tytuł w Europie do zdobycia przez europejski klub. Jest to sala poświęcona temu zdobyciu. Ja go już widziałem 3 razy w Monachium, ale nadal robi to dla mnie wielkie wrażenie.
Znajdujemy się wreszcie na stadionie. Niestety drużyna Olimpiku Marsylia jest na obozie w Stanach. Nawet dzisiaj chyba grają mecz towarzyski. Tutaj mamy panów, którzy przygotowują murawę na następny sezon. Na tym stadionie, na pamiętnym Euro 2016, w ćwierćfinale z Portugalią, tutaj Jakub Błaszczykowski nie strzelił karnego. Niestety na tym karnym się Polsce zakończyła przygoda na wielkim Euro. Jeszcze warto zwrócić uwagę, że tutaj znajdujemy się na trybunie VIP, a tutaj na stadionie jest bardzo wyfałdowany dach. I to jest taka charakterystyczna rzecz. No to idziemy zwiedzać dalej. Jesteśmy w szatni Olimpiku Marsylia. Tutaj trener robi odprawę z pomocnikami trenera. Tutaj mamy, tutaj przykładowo nazwisko, dana narodowość i koszulka i ten siodełko.
Sortir les échauffements, il y a le coach qui dominait la consigne, donc il y a énormément de concentration et beaucoup d'imagination. Et puis à la fin du match, la plupart du temps, les gars
Tutaj mamy szatnię mojego jednego z dwóch idoli, Mario Balotelliego.
droit parce qu'il y a pas mal de victoires.
Bardzo lubię tego piłkarza, bo jest w sumie wyluzowany.
Là, les chance parce que vous allez rentrer dans l'endroit secret du staff, votre vestiaire.
Tutaj mamy bramkarza, który był trzecim bramkarzem na tegorocznym w 2018 roku na mundialu, kiedy Francja
On a chacun nos places, chacun ses petites habitudes. Et on embrasse l'ambiance et puis l'avant-match, ils sont parfois un peu tendus, parfois comiques.
zdobyła trofeum. Jesteśmy teraz w sali odnowy biologicznej. Tutaj piłkarze się regenerują po meczu i przygotowują przed meczem.
Un un petit peu d'arriver où c'était pas toujours
Bonjour, nazywam się Towę, zagraliśmy bardzo dobry mecz. A tak na poważnie, znajdujemy się na sali konferencyjnej. Tutaj piłkarze udzielają wywiadów. I tutaj z tyłu są dziennikarze. Tutaj się znajdujemy w sali najprawdopodobniej jakiegoś przygotowania, jakieś, podejrzewam, że w trakcie sezonu jest więcej tego. Tutaj mamy jakieś rowery.
A teraz wchodzimy na płytę główną. Tutaj piłkarze wchodzą na murawę. Już mówiłem, co się dzieje na tej murawie. No, możemy teraz zobaczyć ten pofałdowany dach. Według mnie ten stadion jest w miarę nowoczesny i generalnie podoba mi się tutaj zwiedzanie. Znajdujemy się w miejscu, w którym piłkarze udzielają tak na szybko w przerwie albo po meczu wywiadu. Tutaj widzimy różne bandy reklamowe i chciałbym powiedzieć, dlaczego mam taką koszulkę. To jest koszulka z 2015 roku. Jako i wiadomo, że w serduszku Lechia, ale tak za granicą to kibicuję Borussii i Liverpoolowi. I to jest koszulka upamiętniająca taką cieszynkę. Nie wiem, czy pamiętacie, że Reus z Aubameyangiem założyli maski i po strzelonym golu wykonali tą cieszynkę. To tutaj jest koszulka upamiętniająca. Jak Reus się połamał, to wyszła ta koszulka. I tu jest napisane Do you remember, czy pamiętasz?
Niestety już kończymy przygodę z naszym stadionem. Jeszcze na pewno pójdę do fanstoru Olimpiku Marsylia. A teraz powiem, jakie były moje wrażenia. Stadion mi się bardzo podobał. Jak będziecie tu w pobliżu, bardzo polecam. Na pewno największe wrażenie na mnie zrobił po raz kolejny te puchary wszystkie, a najbardziej za Champions League oraz takie te zdjęcie, co zobaczycie z tą figurką Mario Balotelliego. Szatnia zrobiła na mnie wrażenie. Ogólnie mi się tutaj bardzo podobało. Widzimy się w fanstorze.